Witajcie, padawanowie. Mroczny nastał czas. Próby czas, tak. Niebezpieczeństw czas. Nadzieję wielką w was pokładamy.
Microsoft może się wstydzić. Dysponuje takim narzędziem jak Kinect, urządzeniem, pod które tworzy się niemało gier kierowanych do młodszych odbiorców. Tymczasem Microsoft nie pofatygował się, żeby zlokalizować takie tytuły jak Ulica Sezamkowa czy The Gunstringer, a gry pokroju Kinect Disneyland Adventures czy Kinect Rush dostają jedynie polskie napisy. Na szczęście ostatnio coś się w tej kwestii ruszyło. Polskich aktorów zaangażowano do prac nad dubbingiem do Dance Central dwa, drugą część Kinect Sports Microsoft także w pełni zlokalizował. Polskich głosów można posłuchać także w Kinect Star Wars. W tym konkretnym przypadku nie wiemy jednak, czy to dobrze, czy źle. Powiedzmy, że to, co w grze słychać, jest...
Hmm, osobliwe.
Polski dubbing do gry można zrobić na kilka sposobów. Profesjonalna, doświadczona ekipa tłumaczy i testerów, czujący gry reżyser dubbingu i zaangażowani w to, co robią aktorzy, niemal gwarantują przyzwoity efekt końcowy. Przekonaliśmy się o tym chociażby przy okazji lokalizacji ostatnich F P S-ów od Electronic Arts. Można też podejść do sprawy inaczej. Są produkcje, przy których ryzykuje się i zatrudnia ekipę mniej z grami obytą, mniej znaną. Za przykład mogą posłużyć Transformersy Wojna o Cybertron. Podobnie jest z Kinect Star Wars. Na przestrzeni całej gry nie udało nam się rozpoznać ani jednego głosu. W pudełku z grą nie ma instrukcji, żeby sprawdzić, kto stoi za jej lokalizacją, a napisy końcowe odpalające się po skończeniu trybu fabularnego także nie mówią nic o polskiej wersji językowej. Z kolei kontakt z polskim oddziałem Microsoftu kończy się dla nas takim samym efektem jak próby naukowców pracujących przy programie SETI, mającym na celu przechwycenie transmisji cywilizacji pozaziemskich. Musicie nam zatem wybaczyć całkowity brak nazwisk w tej recenzji.
To miał być mój wielki powrót. Wszystkie moje kredyty poszły na ten wyścig.
My też bardzo żałujemy, że nie możemy powiedzieć wam, kogo słychać w poszczególnych rolach, bowiem z całą pewnością są to nazwiska warte zapamiętania. Niestety dla nich nie z powodu fantastycznych kreacji, a ról mogących z miejsca startować w wyścigu po dubbingowe złote maliny. Postacie, które w ogóle da się słuchać, można policzyć na palcach jednej ręki, a kiedy wyliczanie skończymy, zorientujemy się, że kilka palców jeszcze nam zostało. Drętwotą nie zabili nas komentator w trybie wyścigów ścigaczy, mistrz Windu oraz przewijająca się przez kampanię singlową para zabraków. Reszta aktorów spisała się dosłownie poniżej krytyki.
Czy coś cię trapi, mistrzu Yoda?
Mrocznego wyczuwam coś w padawanów tych przyszłości.
Wszyscy to wyczuliśmy, ale Rada widzi tylko zamglony obraz. Wydarzenia na Naboo, pojawienie się Dartha Maula to nie były anomalie.
Nawet jeśli weźmiemy poprawkę na to, że postacie takie jak C trzy P O czy Mistrz Yoda również w oryginale mówią w dość specyficzny sposób, to nie zmienia to faktu, że ich zdubbingowana wersja brzmi wręcz koszmarnie. Po krótkiej chwili mieliśmy ochotę już tylko i wyłącznie gromko śmiać się z polskiego Yody, który wydaje z siebie dźwięki przypominające te płynące z głośników podczas gry w G T A tłumaczone przez naszych braci zza wschodniej granicy.
Mroczny nastał czas, próby czas, tak, niebezpieczeństw czas. Nadzieję wielką w was pokładamy.
Słuchając każdego dialogu przypominała nam się scena z superprodukcji Juliusza Machulskiego, w której Bartek Wypychowski instruował Donatę Fiok, jak ma grać.
Kurwa, więcej żalu, kurwa, no! Żałuj! Pamiętaj, że się puściłaś!
Nie ma w Kinect Star Wars ani jednej sceny, podczas której ani razu nie wybuchnęlibyśmy śmiechem albo nie wykonali gestu kapitana Picarda. Tu nie można nawet mówić o zwyczajowych wadach polskich dubbingów w grach, takich jak brak płynności dialogów czy lekka aktorska nienaturalność. Bohaterowie brzmią, jakby byli całkowicie oderwani od tego, co dzieje się wokół nich. Do tego kwestie wypowiadają w stylu nakręconej katarynki, źle rozkładają akcenty w zdaniach i z każdą kolejną kwestią przypominają nam, jak bardzo nie chcemy ich słuchać. Mówić, że Kinect Star Wars jest przeczytany z kartki od początku do końca, to jak prawić tej grze komplementy.
Oto twoi nowi uczniowie, mistrzu Yoda. Brakuje im jeszcze obycia, ale jest w nich potencjał.
To samo o tobie mówiliśmy dawno temu.
Nikt nie mógłby prosić o lepszego nauczyciela od ciebie.
Radość dla mnie to.
Do tego polska wersja Kinect Star Wars jest kiepsko wykonana od strony technicznej. Poziom głośności poszczególnych dialogów nie jest odpowiednio zbalansowany. Kwestie w przerywnikach filmowych są głośniejsze niż te odtwarzane podczas rozgrywki, przez co te drugie są w dużej części zagłuszane przez dźwięki akcji oraz muzykę i pozostają niezrozumiałe do momentu włączenia napisów. A kiedy je włączymy, okazuje się, że wyświetlany u dołu ekranu tekst bardzo często nie pokrywa się z tym, co faktycznie mówią bohaterowie. Do tego dorzucić można błędy i niekonsekwencje w tłumaczeniu. Nasza mistrzyni Mavra raz zwraca się do nas padawani, raz padawanowie, a jeszcze innym razem literę W w tych wyrazach zamienia na E. Do łez z kolei rozbawiła nas rozmowa z Makiem Pra, którego dialogi i owszem zdubbingowano, ale śmiech pozostawiono w oryginale. Głosy w tym przypadku różnią się na tyle znacząco, że efekt jest po prostu komiczny.
Trzeba było posłuchać, co mówili przez radio. Trandoszanie są naprawdę wściekli. Te wszystkie epitety. Okropne.
To wszystko sprawia, że najlepiej zdubbingowaną postacią w grze jest Chewbacca, który przez cały czas tylko wyje. Dobrze, że na płycie z grą jest także angielska wersja językowa. Aby ją uruchomić, wystarczy przełączyć język w konsoli i polecamy zrobić to wszystkim graczom, którzy nie są wyrozumiali w stosunku do lokalizacyjnych bubli, inaczej sesja z grą mogłaby zakończyć się atakiem serca. Kinect Star Wars jest właśnie takim koszmarnym dubbingowym bublem, nie zasługującym na ocenę wyższą niż dwa. Microsoftowi udało się tym samym odblokować wyjątkowe osiągnięcie.